To zamach na polskość, pracują szubienice. Czekistowskie metody, to strzały w potylicę. Chcą odciąć Polsce głowę, chcą zmiażdżyć polskie serce. Chcą zrobić nas pod ludzi, wynarodowić doszczętnie. 17 września park zbrodniarzy się wypełnia. Krwawią polskie kresy, cieszy się Beria. Nawet dzieci bronią Grodna, później giną od bagnetu. To początki wyzwalania przez Sowietów. 17 września, krwawią polskie kresy. To czerwonoarmiejcy, żądne krwi i tępe piesy. Beria dla Stalina tu prowadzi interesy. Zawsze chcieli wykończyć Polskę bez reszty. Sojusznicy na to patrzą, lecz jakby widzieć nie chcieli. Zapomniałbym, przecież wcześniej już wiedzieli. Dobijają bagnetami dzieci, by kur zaoszczędzić. Bezczeszczą polskie groby w poszukiwaniu pieniędzy. 17 września wróg ze wschodu znów najeżdża. To nie pierwszy raz prawdziwych Polaków rzeźnia. Takie były to realia tego zdradzieckiego września. Wyłapywani dzieci bawiące się na przedmieściach. Biegną kobiety mając gdzieś kule sowieckie. Stają czołgi i soldaci, one chcą zająć się dzieckiem. To chłopięce ciało żyje jeszcze kilka chwil ostatnich. Jednak umiera na rękach matki. Spójrz na mapę Polski, na jej poprzednie granice. Odebrane polskie ziemie niczym strzałem w potylicę. Nie pozwól, by z historii zrobili tajemnicę. Ja historię wciąż poznaję, to w smutku i w zachwycie. Spójrz na mapę Polski, na jej poprzednie granice. Odebrane polskie ziemie niczym strzałem w potylicę. Nie pozwól, by z historii zrobili tajemnicę. Ja historię wciąż poznaję, to w smutku i w zachwycie.
Dziś ubieram w rymę historię mej rodziny. Jak los zmienił życie w ciągu godziny. Kula w łeb, ultimatum lub wygnanie na zachód. Tak wschodni przyjaciel niósł swobodę Polakom. Śmierć kułakom, zawłaszczanie majątków. Jan nie wrócił z wojenki do domu swych przodków. Niewola, obozy pracy, śmierć lub ucieczka do kraju młodszego brata niósł na swych rękach. Nigdy na klęczka, żyła, krew szlachecka, w herbie złota wolność, męstwo w oczach dziecka. Prawda zatajana, historia zakłamana. Dałbym wiele dziadku, byś podtrzymał mnie na kolanach. Jak kiedyś mną, dziś opiekuję się twą żoną. Ma się dobrze, a dana miłość zatacza koło. Tam gdzie kiedyś była Polska, tam ziemię naszych dziadów. Co nie poszli na układy, dzisiaj hołd im składam.
Spójrz na mapę Polski, na jej poprzednie granice. Odebrane polskie ziemie niczym strzałem w potylicę. Nie pozwól, by z historii zrobili tajemnicę. Ja historię wciąż poznaję, to w smutku i w zachwycie. Spójrz na mapę Polski, na jej poprzednie granice. Odebrane polskie ziemie niczym strzałem w potylicę. Nie pozwól, by z historii zrobili tajemnicę. Ja historię wciąż poznaję, to w smutku i w zachwycie.
To zamach na polskość, pracują szubienice. Czekistowskie metody, to strzały w potylicę. Chcą odciąć Polsce głowę, chcą zmiażdżyć polskie serce. Chcą zrobić nas pod ludzi, wynarodowić doszczętnie. 17 września park zbrodniarzy się wypełnia. Krwawią polskie kresy, cieszy się Beria. Nawet dzieci bronią Grodna, później giną od bagnetu. To początki wyzwalania przez Sowietów. 17 września, krwawią polskie kresy. To czerwonoarmiejcy, żądne krwi i tępe piesy. Beria dla Stalina tu prowadzi interesy. Zawsze chcieli wykończyć Polskę bez reszty. Sojusznicy na to patrzą, lecz jakby widzieć nie chcieli. Zapomniałbym, przecież wcześniej już wiedzieli. Dobijają bagnetami dzieci, by kur zaoszczędzić. Bezczeszczą polskie groby w poszukiwaniu pieniędzy. 17 września wróg ze wschodu znów najeżdża. To nie pierwszy raz prawdziwych Polaków rzeźnia. Takie były to realia tego zdradzieckiego września. Wyłapywani dzieci bawiące się na przedmieściach. Biegną kobiety mając gdzieś kule sowieckie. Stają czołgi i soldaci, one chcą zająć się dzieckiem. To chłopięce ciało żyje jeszcze kilka chwil ostatnich. Jednak umiera na rękach matki. Spójrz na mapę Polski, na jej poprzednie granice. Odebrane polskie ziemie niczym strzałem w potylicę. Nie pozwól, by z historii zrobili tajemnicę. Ja historię wciąż poznaję, to w smutku i w zachwycie. Spójrz na mapę Polski, na jej poprzednie granice. Odebrane polskie ziemie niczym strzałem w potylicę. Nie pozwól, by z historii zrobili tajemnicę. Ja historię wciąż poznaję, to w smutku i w zachwycie.
Dziś ubieram w rymy historię mej rodziny. Jak los zmienił życie w ciągu godziny. Kula w łeb, ultimatum lub wygnanie na zachód. Tak wschodni przyjaciel już swobodę Polakom. Śmierć kułakom, zawłaszczanie majątków. Jan nie wrócił z wojenki do domu swych przodków. Niewola, obozy pracy, śmierć lub ucieczka do kraju młodszego brata niósł na swych rękach. Niby na klęczka, żyła, krew szlachetka, w herbie złota wolność, męstwo w oczach dziecka. Prawda zatajana, historia zakłamana. Dałbym wiele dziadku, byś podtrzymał mnie na kolanach. Jak kiedyś mną, dziś opiekuję się twą żoną. Ma się dobrze, a dana miłość zatacza koło. Tam, gdzie kiedyś była Polska, tam ziemię naszych dziadów. To nie poszli na układy, dzisiaj hołd im składam.
Spójrz na mapę Polski, na jej poprzednie granice. Odebrane polskie ziemie niczym strzałem w potylicę. Nie pozwól, by z historii zrobili tajemnicę. Ja historię wciąż poznaję, to w smutku i w zachwycie. Spójrz na mapę Polski, na jej poprzednie granice. Odebrane polskie ziemie niczym strzałem w potylicę. Nie pozwól, by z historii zrobili tajemnicę. Ja historię wciąż poznaję, to dzieci bronią Grodna, później giną od bagnetu. To początki wyzwalania przez Sowietów. 17 września, krwawią polskie kresy. To czerwonoarmiejcy, żądne krwi i tępe piesy. Beria dla Stalina tu prowadzi interesy. Zawsze chcieli wykończyć Polskę bez reszty. Sojusznicy na to patrzą, lecz jakby widzieć nie chcieli. Zapomniałbym, przecież wcześniej już wiedzieli. Dobijają bagnetami dzieci, by kur zaoszczędzić. Bezczeszczą polskie groby w poszukiwaniu pieniędzy. 17 września wróg ze wschodu znów najeżdża.
To nie pierwszy raz prawdziwych Polaków rzeźnia. Takie były to realia tego zdradzieckiego września. Wyłapywali dzieci bawiące się na przedmieściach. Biegną kobiety, mając gdzieś kule sowieckie. Stają czołgi i soldaci, one chcą zająć się dzieckiem. To chłopięce ciało żyje jeszcze kilka chwil ostatnich, jednak umiera na rękach matki. Spójrz na mapę Polski, na jej poprzednie granice. Odebrane polskie ziemie niczym strzałem w potylicę. Nie pozwól, by z historii zrobili tajemnicę. Ja historię wciąż poznaję, tonę w smutku i w zachwycie. Spójrz na mapę Polski, na jej poprzednie granice. Odebrane polskie ziemie niczym strzałem w potylicę. Nie pozwól, by z historii zrobili tajemnicę. Ja historię wciąż poznaję, tonę w smutku i w zachwycie.
Dziś ubieram w rymy historię mej rodziny. Jak los zmienił życie w ciągu godziny. Kula w łeb, ultimatum lub wygnanie na zachód. Tak wschodni przyjaciel niósł swobodę Polakom. Śmierć kułakom, zawłaszczanie majątków. Jan nie wrócił z wojenki do domu swych przodków. Niewola, obozy pracy, śmierć lub ucieczka do kraju młodszego brata niósł na swych rękach. Nigdy na klęczka, żyła, krew szlachecka, w herbie złota wolność, męstwo w oczach dziecka. Prawda zatajana, historia zakłamana. Dałbym wiele dziadku, byś potrzymał mnie na kolanach. Jak kiedyś mną, dziś opiekuję się twą żoną. Ma się dobrze, a dana miłość zatacza koło. Tam gdzie kiedyś była Polska, tam ziemię naszych dziadów. Co nie poszli na układy, dzisiaj hołd im składam.
Spójrz na mapę Polski, na jej poprzednie granice. Odebrane polskie ziemie niczym strzałem w potylicę. Nie pozwól, by z historii zrobili tajemnicę. Ja historię wciąż poznaję, tonę w smutku i w zachwycie. Spójrz na mapę Polski, na jej poprzednie granice. Odebrane polskie ziemie niczym strzałem w potylicę. Nie pozwól, by z historii zrobili tajemnicę. Ja historię wciąż poznaję, tonę w smutku i w zachwycie.